Cześć, witam Was wszystkich serdecznie z nietypowego miejsca. Jestem nad Widawą, ale to jest taka odnoga Widawy. Tutaj jest może z 10 metrów, tak naprawdę ta rzeczka ma, więc takie pikerowe łowienie, 2,7 wędka, 1,5 mniej więcej metra głębokości. Fajnie rzeczka płynie. Byłem też na Widawie kawałek dalej, no ale sunie niesamowicie. No ale zobaczymy, może pojadę później bardziej na takie, można powiedzieć, główne koryto Widawy, bo też fajne są zakola, fajne są takie miejscóweczki. Jak widzicie, słońce się przebija, jest po 9. Dzisiaj ma być piękna pogoda we Wrocławiu, 12 stopni. I co? I chodzi o to, żeby złowić jakąkolwiek rybę dzisiaj. I zostałem tutaj zaproszony przez kolegę Grzesia, bardzo dziękuję. No ja się rozłożyłem, jak widzicie, i tak dosyć tak, mimo że jedni powiedzą, że mobilnie, drudzy, że przesada. Plan na dzisiaj jest taki, żeby ta zanęta nie była jakaś przemoczona z racji też głębokości, że chciałbym tutaj zrobić taką chmurkę. Będę łowić na ochotkę lub pinkę, głównie na pinkę, bo moja ochotka już niezbyt wygląda, bo jak zwykle zapomniałem ją przepuszczać codziennie.
I jeżeli tak po 2 godzinach mi się już znudzi, to pójdę do auta, spakuję połowę rzeczy, zrobię sobie taki, można powiedzieć, street fishing w lesie i zrobię sobie taki chodzony feeder, bo tutaj jest takich fajnych z 5 miejsc, gdzie można by spokojnie porzucać i z pół godzinki się pobawić i sobie taki zrobić spacer. Mam dzisiaj cały dzień wędkowania, zobaczę, ile mi się będzie chciało. Chciałem sobie zrobić takie urodzinowe wędkowanie w ciszy i w spokoju, bo dzisiaj już wybiło 36 lat. Jakaś masakra, ale nie czuję się na tyle. No to co, ja rozpoczynam, będę rzucać spod siebie. Nigdy tego nie robię, no bo nie umiem też tego robić, więc będzie dobra dzisiaj też nauka rzucania spod siebie. Będę łowić mniej więcej przed tym drzewem. Będę łowić mniej więcej przed tym drzewem i tyle. Zapraszam do oglądania, do wspólnej zabawy. Co wpadnie, to wpadnie. Tyle. Liczę tutaj dzisiaj na cokolwiek, płoteczki czy małe kleniki, wszystko będzie cieszyć. 15-gramowy koszyczek, tutaj jest troszeczkę pinki i jokersa i sobie zanęcę z trzema takimi. Tak jak mówię, będę to pewnie robić nieumiejętnie, bo nie umiem rzucać spod siebie, ale tutaj sobie palcem chwytam plecionkę, będę tak w lewo rzucać, nurcik płynie w lewo. Takie 2 sekundy, 1,5 metra. Jak widzicie, od razu fajnie się wszystko opróżnia, tu nie ma kłopotu. Wiem, że dla wielu z Was może być takie wędkowanie śmieszne i zabawne, ale zobaczcie, cisza, spokój. To powtarzam, ja kocham, ja zdziedziałem, bo ja uwielbiam naturę, uwielbiam ciszę. Nie lubię, jak ktoś mi <laughs> łazi za plecami. Widawa jest nieprzewidywalna, to tak jak wspomniałem, jest taka odnoga, bo kolega Grzesiu złowił pięknego karpia na Widawie, na spławik, tylko że kawałek dalej na tym głównym korycie, więc podobno też są super leszcze, kiedyś były przepiękne płocie, więc to nie jest powiedziane, że tutaj nic nie pływa. Może coś pływa, zaraz się okaże. Haczyk 20, przypon 0,10, 50 cm sobie zrobimy, a jak będę widział, że nic się nie dzieje, to zwiążę sobie czerwony haczyk. Zawsze uważałem, że na czerwony haczyk rybka trochę lepiej reaguje, tylko te czerwone kamasany, potem Wam pokażę, mają cienki drut i tak nie jestem nich zbytnio pewny, szczerze mówiąc. Mały koszyk 15. Zacznę sobie od dwóch fluopinek. Byłem na spacerze z Grześkiem, to bobra widzieliśmy, więc fajowo, ale już nie zdążyłem go nagrać, bo zanurkował.
Było takie od razu pociągnięcie podwójne, takie w miarę szybkie. Zastanawiałem się, czy to rybka, czy to nurcik. No ryba. Patrzcie od razu. <laughs> Ale czad. Tak mała ryba, że z haczykiem 20 sobie nie radzi, a ja mam tutaj jeszcze, moi mili, półuncjową szczytówkę. Dobra, ryby nie ma, ale było branie w pierwszym rzucie. Z dwóch pinek została jedna. Przechodzimy od razu na jedną pinkę, wędkę kładę na kolano i spróbuję tą rybę od razu wciąć. Dwie pinki założone praktycznie przez cały haczyk. Zobaczymy, czy to się poprawi wtedy efekt. Jak widzieliście, rozrobiłem zanętę, to było pół kilograma bułki tartej, pół kilograma płoć od Grześka Grabowskiego, trochę gliny rzecznej i ziemię bełchatowską. No i barwnika trochę dałem ciemnego. Taka popielata wyszła ta zanęta, podoba mi się ten kolor. No i wędkowanie rozpoczęło się po 5 minutach dla mnie niefortunnie, ponieważ złamałem szczytówkę. Zrobiła się omotka. Jestem na plecionce ale obciąłem ją, mam takie obcążki, obciąłem ją. Zobaczymy. Jak coś, to najwyżej zmienię wędkę, żeby było szybciej. No teraz dwa razy fajnie przechyliło szczytówką, pociągnęło. No i mamy rybkę. Albo i nie mamy rybki, tylko mamy konar. <laughs> Słuchajcie, była ryba, poczułem ją przez moment i spadła. Brania na szczytówce są naprawdę <laughs> bardzo mocne, szybkie. Haczyk jest nowy z paczki, no 20, no to widzicie, jak one się bawią, jaka to jest zabawa z drobnicą. Ale to nie jest powiedziane, że nic większego nie przepłynie. Są uderzenia, ale no nie idzie tego wciąć. Nigdy nie miałem tak, że nie wciąłem tylu brań. Spróbuję zawiązać sobie zaraz haczyk czerwony z cienkim drutem i może wtedy będzie lepiej z wpinaniem tych ryb.
Zobaczcie, łowiłem na te haczyki po lewej, teraz zmieniam na 512. No zobaczymy, bo mówię, nie wciąłem z 10 brań, więc nie wiem, o co chodzi. Długość przyponów 50 cm, to troszeczkę szybko płynie, zmieniłem na 60 teraz. I teraz odwieczna batalia, czy kleń, czy jaś. Prawda? 29, 28. Fajna rybka. Powiem wam szczerze, że ja sam lekko zgłupiałem. No dla mnie to jest jaś, bo ma drobną łuskę. Widzicie? Mała rzeczka, a jaka fajna rybka. No jak na taką rzeczkę kapitalna płotka. Mam swoje pierwsze przemyślenia, moi drodzy, w międzyczasie ją zmierzę. Mam swoje przemyślenia, moi drodzy, takie, że trzeba poczekać, aż ta szczytówka nam naprawdę dobrze, dobrze zamerda. Nie ma co w drugim, trzecim tym szarpnięciu szczytówki ciąć, bo jest pusto. Drobnica przechwytuje, więc trzeba poczekać na mocniejsze branie. No, słuchajcie, nie ma wstydu, 19,5 cm. Fajna rybka. Widzicie? Taka mała rzeczka, a takie cuda kryje. Powiem wam, że wcześniej zgłupiałem. Przygody oczywiście na dzień dobry. Złamana szczytówka, broda <laughs> na kołowrotku, ale tam właśnie mi się tak często robi na tej szorstkiej plecionce broda. Nie wiem czemu. Tutaj mam już śliską plecionkę z daiwy, nie ma tego kompletnie kłopotu. No i co? Ta szczytówka musi naprawdę już dobrze tańczyć, żeby był pewny, że jest ryba, bo takie tu, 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 tu. No tutaj jest drobnica, no przy takim małym haczyku cały czas teraz już łowię na tej 16 B512. Widzieliście, jazia złapałem fajnego pod 30 cm i złowiłem teraz płotkę 19,5. Teraz 5 minut przestoju miałem, trochę przez telefon pogadałem. No i co, znowu dwie pinki czerwone fluo. Ja mówię, co ja tyle tych brań nie mogę wciąć, a tu mi właśnie Grzesiu mówił, że siwy tu jest tyle drobnicy. Ale że jak wejdzie ta większa, to na pewno się zatnie. Podnoś kija, nie zacinaj. No ja zawsze podnoszę kija, nie zacinam, tym bardziej będąc na plecionce. No ale jestem już szczęśliwy, bo dwie fajne ryby. Siedzę godzinę, dopiero po godzinie ta rybka się jakaś tam minimalnie, można powiedzieć, większa wkręciła. No i tutaj sobie łowię pierwszych wskazań, można powiedzieć, takich na szczytówce. No nie zwracam zbytnio na nie uwagi, wiem tylko, że rybka się gdzieś tam dookoła kręci i tyle, bo ta płotka i ten jaź naprawdę pięknie wpięte ryby, obydwie. Powiem wam, że tak mi się tu podoba, że nie wiem, czy będę chodzić z tym federem, czy nie będę katować tego miejsca, żeby poczekać może jeszcze na większą rybkę. Tym bardziej, że już sobie tutaj troszeczkę wnęciłem. O, trzy mocne uderzenia i puściło.
Przeklipowałem się teraz dosłownie 1,5 metra dalej. 10 sekund został w wodzie. Mamy znowu jazika. Fajowo. No moi drodzy, jak widzicie, mamy piękną wiosnę. Niesamowita pogoda. To tak jak wyszło słońce, tak ustały brania. Jeszcze czasem pyknie, machnie tak 3 razy mocno szczytówką, ale to drobnica się bawi zdecydowanie. 4 rybki na razie na koncie. W sumie to 6, bo dwie mi się odpięły tutaj od razu przy brzegu, więc nawet nie nagrałem, takie też pod 20 cm. Może zaraz się rzeczywiście spakuję, przepakuję i sobie tak troszeczkę pochodzę, porzucam tym pikerem, popatrzę miejscówy. No i tyle, no i tyle. Zobaczymy. Pochodzę. Chociaż tak jak mówię, no słońce, bezchmurne niebo się zrobiło, już tutaj to nie wróży nic dobrego, bo przyświetlona woda. Aczkolwiek i tak jestem zadowolony, bo jak na taki mały, można powiedzieć, małą rzeczkę, coś się tutaj dzisiaj wydarzyło, prawda? No słuchajcie, zmieniłem lokalizację, będę się teraz rozkładać. Jest tutaj troszeczkę więcej cienia, więc może ta rybka tutaj przy takim mostku bardziej się usadowi, można powiedzieć. Z 2 godziny się jeszcze pobawię i do domu czas. I tak fajnie, że cokolwiek udało się wydłubać, bo się nie spodziewałem. Ja lubię takie małe strumyczki. Z federem, wiecie, to nie jest taka woda zbytnio pod feder, to są takie rzuty spod siebie. Tutaj bardziej by trzeba przyjść z jakimś batem czy bolonką. Zupełnie inna para kaloszy. No ale próbujemy, bawimy się. O, dobra, nie było. Myślałem, że ten patyczek jest. Ale patrz po jakim czasie. Przez 7 minut się moczyło. No już taka, wiesz. To jazik. No widzisz? Akurat włączyłem. Zawsze jak włączasz, to nie bierze. <laughs> A teraz akurat. Najlepsze jest to, że to jest mały czerwony haczyk. Pierwsza, druga ryba i ta czerwień schodzi z tego haczyka. Ma rybę? Ty, to fajnie. Podbierak? A kleń. Nie, bo nie usłyszałem. I to bez nęcenia, nie? Ty i ładny. No widziałem, jaki ładny, nie?
Ręka rybą śmierdzi, najważniejsze. To jest skobel, nie? Jest robak? Czekaj, zaraz zobaczymy. Kurde, stary, ja na bata ostatnio to łowiłem w 75. Dobra, weź to ode mnie, to dziadostwo. Nie no, fajna to jest rzecz, ale jakoś tego nie czuję, nie? Wiesz co, my też trochę jesteśmy tak przyzwyczajeni, już zauważyłem z biegiem czasu, z biegiem tego łowienia, że my byśmy chcieli wszystko na już, już, wiesz. 5 minut jeb ryba, nie? A nie pamiętamy czasów, kiedy 3 godziny nic nie brało i jak łupnęło, to się jaraliśmy jak głupi, nie? Chociaż jak łapiesz 25 w górę na rzece, gdzie masz koszyk 80 gramów, no to no, niezbyt tą płotkę się tak, wiesz, nie ma zbytnio radości z holu, a na pikerze to jest już super. No dzisiaj jak miałem tego Jazia 29, no to na tym pikerku już fajna była zabawa. Ale pogoda dzisiaj liga.
W aucie wędkarskim latają muchy, to znaczy, że idzie wiosna.
<laughs> Najgorzej jak ten. W chacie ci zaczynają latać muchy. A ty się zastanawiasz, gdzie ci robaki spierdolą. Ja wiem, ja tylko dlatego nie przerzucam, bo ty siedzisz. A tak to bym też już 3 razy przerzucił. Tam było zdecydowanie więcej tych brań z tamtej strony. Te 200-300 metrów. Tutaj taki marazm trochę panuje. Z godzinkę jeszcze połowie czas jechać do Wrocławia. Jakie jaja, nie?
Jaja fest. Co my tu mamy?
Karpika.
Super.
Ty wiesz, że to jest mój drugi karpik w życiu z rzeczki, nie?
A mówiłem ci przyjedź na karpie na Widawę?
Patrzcie, nie uwierzycie. Złowiłem karpika. Trzecie miejsce. Zmiana znowu miejsca. Akurat teraz poszedłem w górę rzeki. Ile? 5 minut. I taki karpik. A najśmieszniejsze jest to, że rzucam 2 metry od brzegu. Może 3.
Fajnie spędzony dzień, bardzo miły. Kilka jazików, jakaś tam płotka, no i karpik na zakończenie. Więc widawa tutaj kryje naprawdę fajne rybki. Tato Grześka złowił też klenia na bata. Ile? 5 minut się tym batem bawił, więc no co można powiedzieć, fajna zabawa. Warto spędzać czas na dworze, nie tylko łowić na rzekach, nie tylko na stawach, ale też próbować na takich małych rzeczkach, bo potrafią być naprawdę nieprzewidywalne. Brań dzisiaj masa, brań masa, ale ciężko naprawdę było wciąć, bo dużo drobnicy. Na pewno fajna zabawa, żeby przyjść sobie z młodzieżą i popróbować swoich sił, pobawić się. Wiatr się zbiera, pogoda dzisiaj się udała, idealnie, taka wiosna. No oby tak dalej, oby ta zima już sobie poszła, bo chyba każdy tej zimy ma dosyć i tych przede wszystkim wiatrów. Niech świeci nam słońce i niech biorą ryby. Ja Wam dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Coś innego ponownie. O, właśnie mieliśmy puknięcie jedno. Coś innego niż do tej pory. Bawcie się wędkarstwem. Bądźcie szczęśliwi. Wszystkiego najlepszego. Yo.